Czy warto myśleć o transakcji z zagranicznym kupującym? O tym będzie dzisiejsze nagranie. Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Jakowiecki, jestem założycielem firmy doradczej Red Herring, gdzie pomagamy przedsiębiorcom w dobrej sprzedaży ich biznesu. Czy warto dokonywać transakcji z zagranicznym podmiotem? Jeśli sprzedaje się swoją firmę, to czy jest sens w ogóle myśleć o takiej międzynarodowej transakcji? No oczywiście tak, to zależy od wielu czynników. Przede wszystkim, jeśli myśli się o tym, żeby wyjść za granicę w poszukiwaniu kupującego, potencjalnego nabywcy na naszą firmę lub gdy on sam się zgłosi, to trzeba pamiętać o tym, że to w większości przypadków jest droga zarezerwowana dla większych podmiotów, czyli dla firm, które osiągają jakiś sensowny poziom przychodów. Bardzo ciężko podać tę granicę, no bo to będzie zależało od typu działalności, ale na pewno jeśli firma jest produkcyjna lub na przykład świadczy usługi, to będzie zdecydowanie łatwiej taką firmę sprzedać na rzecz zagranicznego podmiotu niż na przykład firmę dystrybucyjną o podobnej skali działania. Więc to zawsze będzie zależało. Natomiast myślę, że tak bazując na doświadczeniu, że taki sensowny poziom przychodów na przykład w firmie produkcyjnej to jest pewnie kilkadziesiąt milionów złotych rocznego przychodu ze sprzedaży. W przypadku firmy dystrybucyjnej pewnie będzie to trochę więcej. Jeśli myśli się o tym, żeby pójść za granicę i sprzedawać swoją firmę podmiotowi, którego nie ma jeszcze w Polsce, który jeszcze nie funkcjonuje, no to trzeba pamiętać, że jakby nie bez znaczenia jest to, czy Państwa firma jest w ogóle gotowa do bycia w takiej międzynarodowej strukturze. Na przykład chodzi o to, czy na przykład są pracownicy w firmie, którzy znają języki obce, tak? Czy osoby zarządzające, menedżerowie posługują się sprawnie językiem angielskim czy niemieckim, bo z Niemiec pochodzi większość kupujących zagranicznych. Język angielski oczywiście jest takim językiem, którym można się porozumieć w świecie biznesu, więc trzeba pamiętać, że pójście za granicę tak, no ale trzeba sobie zadać pytanie, czy jak już sprzedamy tę firmę zagranicznemu podmiotowi, to czy on w ogóle będzie w stanie nią zarządzać, czy będzie w stanie się porozumiewać, czy dokumentacja w firmie jest budowana w sposób taki przejrzysty, chociażby dokumentacja finansowa, żeby taki kupujący mógł po prostu na bieżąco zarządzać biznesem lub mieć kogoś, mieć osobę kontaktową w firmie, z którą będzie mógł się porozumiewać na temat bieżącego zarządzania. To nie jest bez znaczenia. Oczywiście Jest też tak, że im bardziej firma jest specjalistyczna, niszowa w swojej branży, w swojej dziedzinie, tym łatwiej jest o taki zagraniczny podmiot, o takiego zagranicznego kupującego. No bo jeśli firma ma jakiś lokalny charakter, nie wiem, jest firmą handlową i lokalnie czymś handluje z hurtownią, no to oczywiście myślenie o tym, że ktoś z zagranicy ją kupi, oczywiście może być trochę zbyt optymistyczne. Jeśli firma jest specjalistyczna, jeśli prowadzi biznes w skali ogólnopolskiej, wtedy oczywiście szansa rośnie. Z punktu widzenia procesu transakcyjnego, czyli sprzedaży takiej firmy, oczywiście rozmowa z zagranicznym podmiotem zawsze jest trochę trudniejsza. To jest oczywiste, bo to jest kwestia języka, kwestia kultury, ale też kwestia doświadczenia w obszarze fuzji i przejęć, bo podmioty z zagranicy, z zachodu Europy oczywiście mają znacznie więcej doświadczenia, znacznie dłuższą historię gospodarki rynkowej, gdzie fuzje i przejęcia są po prostu na porządku dziennym. W Polsce trochę się tego jeszcze jako przedsiębiorcy uczymy tego obszaru, więc tym bardziej jak się rozmawia z zagranicznym podmiotem na temat transakcji, na temat sprzedaży swojej firmy, to tym bardziej powinno się korzystać z doświadczenia i z usług doradcy transakcyjnego. Jeśli się pamięta o tych elementach, czyli jeśli pamięta się o tym, że te rozmowy są trochę trudniejsze, że to nie jest droga dla każdego, że są różnice kulturowe, że są różnice w doświadczeniu, to taka transakcja z zagranicznym podmiotem oczywiście może być bardzo ciekawą drogą i ona często jest bardziej atrakcyjna z punktu widzenia rozwoju firmy niż transakcja z podmiotem krajowym. Należy między bajki włożyć to, że kupujący z zagranicy nie mają poczucia wartości i są gotowi w cudzysłowie przepłacić za firmę. Oni bardzo rozsądnie wydają pieniądze, bardzo są w stanie sobie bardzo dokładnie policzyć, jak dana inwestycja im się zwróci i opłaca, i więc te oferty są rozsądne. Bardzo często jest tam zaszyta pewna premia za znalezienie się w naszym kraju poprzez taką transakcję, ale to nie jest premia razy 2, razy 3, to jest premia być może na poziomie kilkunastu, niewielkich kilkudziesięciu procent ceny transakcji. Niemniej warto oczywiście, niemniej jednak warto się oczywiście po to schylić. Czyli podsumowując, takie transakcje ponadnarodowe, sprzedaż firmy do podmiotu spoza Polski jest ciekawą opcją. Należy to rozważyć, jeśli tylko spełniamy parametry jako firma, jeśli tylko prowadzimy ciekawą działalność biznesową w pewnej niszy albo mamy skalę, to oczywiście warto się tym zainteresować i warto wśród potencjalnych nabywców mieć też podmioty z zagranicy. Jeśli taki podmiot sam się zgłosił, no to tym bardziej oczywiście trzeba taką rozmowę podjąć, sprawdzić, czy obu firmom jest po drodze, czy od strony wartości, od strony percepcji wartości tego sprzedawanego podmiotu ceny jesteśmy w stanie się porozumieć. Jeśli tak, to oczywiście to z punktu widzenia firmy jest bardzo ciekawa ścieżka rozwoju, więc warto, zdecydowanie warto o tym pomyśleć. Jeśli podobało się Państwu dzisiejsze nagranie, to oczywiście zapraszamy po więcej. Na stronie internetowej redherring.pl prowadzimy blog, na którym dzielimy się wiedzą z zakresu fuzji i przejęć. No i oczywiście też zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Dziękuję Państwu bardzo.